Dzień dobry wszystkim.
Dzień dobry wszystkim! Dzisiaj znowu nudy, jest już ciemno. O, dobrze, nie widać, nie widać na szczęście, która godzina.
Jest już ciem.
Jest już późno, bo my się tak zbieraliśmy, ale to dlatego, że odsypialiśmy ten tydzień. Vlogmas jest ciężki.
Tak.
Nawet jak co drugi dzień, bo trzeba chodzić na zajęcia, montować to i to tyle czasu zajmuje.
Dokładnie.
I chodziliśmy spać przez cały tydzień o trzeciej nad ranem.
Ja raz poszedłem o szóstej trzydzieści.
No, a ja o trzeciej tak jakoś.
No, więc odsypialiśmy i dzisiaj zabierzemy was do Auchan.
I dzisiaj odsypialiśmy. Standardowo.
Ja was zabiorę w świat grafiki komputerowej, a dokładnie mojej animacji. Na chwilę tylko.
A ja nigdzie.
A Klaudia was nigdzie nie zabierze.
Mnie będzie tutaj dzisiaj mało, najwięcej będzie Witka, dlatego że...
Tak, bo na ostatnim vlogu ty głównie byłaś.
No, bo sprzątałam.
Więc, no, więc taka, żeby było tak dla równowagi, nie?
Tak.
No. I co? Opowiesz, co będziesz robić? Dlaczego ci nie będzie?
A, no bo idę się spotkać z koleżankami.
Tak, Klaudia idzie na jumprezę.
Tak bardzo.
No. Więc co? Potem jeszcze po nią pojedziemy, to przejdziecie się ze mną po Krakowie.
Zobaczycie, w jakim stanie będę.
O matko, Boże. Dobra, no to co? Idziemy.
No.
No, to ją. Uuu.
A co dzisiaj mamy na sobie?
Co?
Ja mam koszulę, spodnie, paseczek, płaszcz, plecak i siaty na zakupy. A Witek?
Czapkę świętego Mikołaja.
<laughs> Ładnie.
O, o, o.
A bo dzisiaj jest... Dzisiaj są Mikołajki, tylko że my ich tak nie obchodzimy, ale wpasujesz się.
O. O.
Mikołajki są faktycznie.
Faktycznie, patrz.
No, a my, my...
Kurczę, trzeba ci prezent kupić.
Właśnie, Witek. Ale tak naprawdę my nie obchodzimy Mikołajek. Nie mamy hajsów, a my sobie dajemy prezenty na gwiazdkę pod choinkę.
O.
Pierwszy raz w tym roku jesteśmy w oszronionym samochodzie.
O. Tak, czekaj, że... O. Tak, jest co. Nawet mi pokazuje y, ten, czerwoną gwiazdkę, jeszcze tak nigdy nie było. Czyli, że jest zero stopni, więc muszę bardzo, bardzo uważać.
Jest zimno.
Jezus Maria.
Co? Kryzys chyba zażegnany. Chyba.
Chyba.
Tak? Już coś widać.
Chyba.
Patrzcie.
Widać, widać.
Już coś widać.
Jesteśmy w Galerii Bronowice.
Pod, pod galerią.
Już pod galerią. Już dawno nie widzieliśmy tylu samochodów na naszym miejscu parkowania, gdzie nigdy tych samochodów nie było.
Nasz właśnie. Kiedyś chcieliśmy wam sprzedać ten patent, ale stwierdziliśmy, że
Ale <laughs> ktoś musiał wam go sprzedać wcześniej.
Up on the housetop, reindeer paws. Out jumps good old Santa Claus. Down through the chimney with lots of toys, all for the little ones' Christmas joys. Ho, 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 who wouldn't go? Ho, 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 who wouldn't go?
Jesteśmy już w samochodzie, po zakupach, właśnie po zakupach.
Po zakupach.
I co? Kupiliśmy tylko jedzenie, papier toaletowy, wodę, bo to konieczne, siano dla królika za dwa złote i karmę dla chomika za cztery złote.
No tak, to nie jest jedzenie. No chyba tak.
I wydaliśmy dużo pieniędzy. To jedzenie nam, nam starczy na półtora tygodnia.
Tak.
Wydaliśmy ponad dwieście złotych. Dla studentów to jest bardzo dużo.
No.
I najlepsze, że ceny wszystkiego podrożały. Wzięliśmy niedużo tak rzeczy. Naprawdę nie tak dużo.
No nie, no ile... Jak widziałem, jak ludzie wyjeżdżają zawsze z Auchan z pełnym wózkiem, tak że się wysypuje.
Mm. No to dobrze, no. No i jesteśmy po prostu załamani tymi podwyżkami cen, bo już ostatnio strasznie się podniosły ceny. I teraz znowu.
Tak.
I dla studentów e, złotówka na jakichś produktach to jest bardzo dużo.
To jest różnica.
Na przykład ser Gouda zawsze kupowaliśmy najtańsze, bo tam było kilka rodzajów.
Tak.
I było za czternaście coś, albo trzynaście coś.
czternaście, al, albo trzynaście, albo czternaście. No to teraz kosztuje piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć chyba.
Tak.
No.
No to, to już jest bardzo dużo.
No trochę robi różnicę, nie da się ukryć.
No, gdybyśmy może mieli dzieci, to tak byśmy tego nie odczuli. Ale jesteśmy studentami. Studenci nie dostają żadnych pięćset plusów.
Nie no, stypendium, tylko <laughs> też nie ma podwyżki na stypendium.
Ale stypendium, no to są takie progi, żeby się załapać, że oj.
No, właśnie, właśnie, no. Także no cóż, życie, więc jak jest się studentem, nie jest wcale tak łatwo.
No i tak, no właśnie, ale nie mamy, nie.
Nie, no i tak nie mamy na co narzekać, bo my możemy sobie to kupić, a no.
No. Ale my też nie wydajemy na alkohol. No teraz na wino grzaniec, ale
No tak, my nie... Tak, ostatnio tak się zastanawialiśmy z Klaudią, jak to jest, bo czasem się nas y, znajomi pytają, że mogliśmy sobie kupić coś tam, coś tam. No ale tak, my ani nie palimy, ani nie pijemy za często, a ani nie imprezujemy, a
ani nie imprezujemy. A teraz zrobiliśmy sobie właśnie trzy miesiące bez alkoholu, totalnie zero, gdzie my i tak mało co pijemy, ale teraz stwierdziliśmy, że jest świąteczny taki czas, że chcemy spróbować grzańca. No to kupiliśmy wino najtańsze na promocji, jaki, no właśnie za siedem złotych.
za siedem złotych. <laughs> No, było przecenione, chyba z dziewięciu.
Tak.
Więc no. Eee, wybiłaś mnie z rytmu. Ale, a, dobra. Że my nie kupujemy fajek ani alkoholu.
Ani nie imprezujemy.
A jak e, liczyliśmy tak ostatnio, ile na fajki idzie w ciągu miesiąca na jedną osobę, jeżeli pali tak jedną paczkę dziennie, to jest to tyle kasy, No, że można byłoby się przez te pół miesiąca wyżywić.
No.
Więc my po prostu tej kasy akurat nie na fajki i tak dalej nie wydajemy, ale sobie zbieramy, staramy się sobie odkładać, ile się tylko da.
No. No raczej średnio się da.
No średnio się da, no ale grosz do grosza.
A obiadów też jakby nie robimy nie wiadomo jakich i nie robimy codziennie, tylko co drugi dzień na dwie osoby, nie?
Tak, no właśnie, staramy się tak, żeby nam starczyło na dłużej. I to ma sens.
Mhm.
I to jest naprawdę dobre, bo oszczędza się kasę. Tak jak ja mieszkałem przedtem w akademiku, Klaudii jeszcze ze mną nie było. Na pierwszym roku studiów to przecież ja żyłem na pizzach mrożonych, na kurczaku z ryżem i co chwilę chodziłem do Lewiatana, a Lewiatan nie należy do najtańszych sklepów.
Mhm.
No, więc ja wtedy ile wydawałem?
No.
No mia- nie miałem innych kosztów, ale
A większość studentów tak, tak robi, bo myśli, że jak się zje właśnie pizzę mrożoną, to wychodzi taniej.
tak, to wychodzi taniej. No ale ta pizza mrożona starczy ci na chwilę. I potem musisz znowu ją dokupić i znowu ją dokupić. No i tak się ten...
No.
I się uzbiera dużo. I łatwiej jest znacznie, jak nie jest się samemu. We dwie osoby jakoś to...
Tak. No, ja potwierdzam, jak mieszkałam bez Witka, no to na jedzenie i na te wszystkie rzeczy wychodziło mi dużo więcej pieniędzy i...
No mi tak samo.
Mhm.
Ale ten temat zostawmy na jakiś inny vlog. Będzie ciekawiej.
Dobra. Ale teraz jesteśmy wkurzeni, że ceny wszystkiego się podnoszą.
Klaudii nie ma. Zostawiłem ją, poszła na swoją imprezę. I tak, niby mieliśmy sobie nie robić prezentów na Mikołajki. Mm. Ale ja no tak nie mogę, no. Co roku coś tak, chociaż takie coś małego, czekoladka, najmniejsza, ale żeby coś było. Więc podjechałem sobie pod, oczywiście, oho, pewnie nic nie widać. Nic. Ale podjechałem sobie pod Auchan i pójdę kupić coś Klaudii, coś małego. Jakąś czekoladkę, najbardziej lubi Kinder Country. I chyba to będzie to, co... O kurczę, nie łapie mi ostrości na mnie. O, teraz złapał. No i myślę, że to będzie chyba takie najlepsze. To chodźmy.
Down through the chimney with good Saint Nick.
No, przyjechałem, zaparkowałem i proszę, Klaudia mnie zostawiła z całym bagażnikiem. Muszę to jakoś sam wnieść na trzy razy, a to jest kawałek do mieszkania. No nic, idę nosić.
Toys, all for the little ones' Christmas joys. Ho, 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 who would it go? Ho, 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 who would it Up on the housetop, click.
Pokażę wam królika. Tadek. Co tam? Tadzina. Co tam u ciebie? Chcesz się przywitać z widzami? Tadziu. Do tej skarpety załadujemy prezenty. Mm, Kinder Country ląduje w środku. Eee, Pan Mikołaj. Powiem wam tak, ten prezent w sumie jest też trochę dla mnie, więc... <laughs> Bo sam z chęcią zjem połowę z tych rzeczy. Eee, te pyszne jajeczka. I oczywiście lizak. I tak, no... Ej, myślałem, że tu jest gdzieś jakiś ten... No, już się bałem, że nie ma jak to przywiesić. Mm. I myślę, że to chyba będzie najlepsze miejsce. Tak, na samym środku. Tutaj to złapię taśmą oczywiście. Albo mamy takie fajne coś. I to fajne coś może chyba mi pomóc bardzo. A, tak w ogóle jak widzicie, kominek już jest zapalony. Co prawda jest sztuczny, ale nie jest to złe rozwiązanie. Dobra, idę po taśmę. Gdzie to są takie małe haczyki białe? Tak to wygląda. Do tego jest taśma. Odklejamy to. Tylko nie wiem, którą stroną. Ale dobra, już wiem. Tu piszę wszystko. Wszystko bardzo ładnie piszę. Tam, da, da, nam. Pięknie. Mam nadzieję, że się Klaudii spodoba. Zobaczymy, co powie. Tylko wiecie, jak coś. Tak między nami. To Mikołaj tutaj przyszedł i to zostawił. Nie ja. <sighs> To co? Pokazuję wam zapiekanki.
Wouldn't go up on the housetop, click, click, click. Down through the chimney with good Saint Nick.
Trzeba by teraz wziąć pieczarki, yy, obmyć je i pokroić. I przysmażyć na patelni.
Up on the housetop, reindeer paws. Out jumps good old Santa Claus. Down through the chimney with lots of toys,
Miałem wam pokazać, jak robię zapiekanki, ale Klaudia do mnie napisała, że mogę już po nią wyjeżdżać, więc po nią wyjeżdżam. Więc razem zrobimy zapiekanki i razem wam pokażemy, jak się robi. W sumie dużo już mi nie zostało, bo jak widzieliście, to już wszystko było prawie zrobione, ser był starty, pieczarki się już robiły, no i co? Wystarczyło już tylko to położyć wszystko i włożyć do piekarnika. No ale co? To jedziemy, nie? Jesteśmy blisko. Zaraz będzie Klaudia. Zobaczymy, w jakim będzie stanie. Jest ze mną Klaudia.
Wróciłam.
Jak się czujesz?
Witek może nagrywać dopiero teraz, dlatego że zabieraliśmy moją koleżankę, też ją odwoziliśmy i no.
Jest. No i no właśnie.
No.
Ale y, mówisz, że było fajnie, że ci się podobało, rozerwałaś się, napiłaś się grzańca.
Fajnie było, tak. Ploteczki, fajnie. Grzańca. No.
No i teraz idziesz zrobić mi... Y...
Grzańca i Witek będzie mi robił zapiekanki, a słyszałam, że już zrobił. A pewnie liczyliście, że będę się tu zataczać.
Nie, ty mi będziesz robić za...
<laughs>
Nie. No, ale... Yy... Jeju, jak tu jest zimno.
No, zimno.
Uwierzcie, jest minus jeden, przynajmniej tak pokazywał samochód.
No, jest lód. O.
Tak jest.
Kupiłeś?
Nie wiem, zobacz.
Nie, <laughs> ja ci powiedziałam, że masz nie kupować.
Idź, zobacz. A skąd wiesz, że tam jest karteczka, że to dla ciebie?
Nie!
Najwyraźniej był tutaj Mikołaj, gdy nas nie było i może to jest dla mnie prezent.
No. Nie, miałeś mi nie kupować. Mieliśmy nic sobie nie kupować.
No patrz, co jest w środku.
Kiedy to kupiłem?
Ale poza tym, kiedy, że to ja... Właśnie, kiedy miałbym to niby kupić? Co to jest?
Już nic nie ma.
Ja cię.
Moje ulubione.
Co ty gadasz? Naprawdę?
Skąd Mikołaj wiedział? Mikołaj nie wie takich rzeczy.
No. Nie, a nie pisałeś do niego listu?
Nie, tylko ty wiesz takie rzeczy.
Nie? A, no wiesz, bo ja mam czapkę Mikołaja, jestem takim trochę jego pomocnikiem, no to pewnie kiedyś się mnie podpytał.
Aha. Witek, ty zawsze tak robisz. Umawialiśmy się, że nic sobie nie kupujemy w tym roku, a ty zawsze swoje. I teraz ja się głupio czuję, bo ja nic nie mam dla ciebie.
Przecież to moje, możesz mi coś dać chyba.
No nie, nie dam ci nic, to moje.
No i to dlaczego się <laughs> głupio czujesz, jak nic mi nie chcesz dać?
<laughs>
Okej, Klaudia już przyszła, znaczy ja ją przywiozłem w sumie.
No, jestem.
Ale nie chce mi pomagać.
Pomagam, otwieram szynkę.
Super.
Więc sam muszę sobie radzić. I tak. A, no i oczywiście jest zadowolona z prezentu. Nie, żeby nie było.
Jestem, tylko po prostu umawialiśmy się na to, że nie kupujemy, a Witek zawsze mi kupuje. No ale cieszę się. Kinder Country, no to jest mój ulubiony baton, jakby ktoś nie wiedział.
Mówiłem już to.
O, tato!
<laughs> Tato!
Jest teraz może tańszy.
Oh, Jesus. I pieczarki nakładamy na naszą przyszłą, piękną zapiekankę. Dobra. No to teraz tak. Kładę ser. Dużo sera. Poproszę o szynkę.
Up on the housetop, reindeer paws. Out jumps good old Santa Claus. Down through the chimney with lots of toys.
Teraz sobie pomyślałam, że na szybko, póki bateria nie padła, pokażę Wam, jak zrobić grzaniec. To znaczy, jak my robimy. Yy, wleję tutaj wino. Jakiekolwiek, najtańsze wino. My mamy takie. Do tego daję pokrojoną pomarańczę. Tutaj powbijałam goździki. Wrzucę jeszcze kilka goździków tak luzem. Yy, laskę cynamonu i przyprawę mamy taką korzenną do piernika i grzanego wina i dam łyżeczkę tej przyprawy. I chyba tyle. Cynamonu osobno już nie daję, bo będzie laska. I podgrzewam to wszystko razem i będzie pycha.
Ho, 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 who wouldn't go? Ho, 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 who wouldn't go? Up on the housetop, click, click, click. Down through the chimney with good Saint Nick.
Jestem tu sam, bo Klaudia nie chce pokazać swojej twarzy.
Tak, bo jestem niepomalowana.
Bo Klaudia jest niepomalowana.
Jestem w piżamce.
No, więc cóż, nagrywam sam. I jesteśmy już przygotowani do jedzenia. Mamy zapiekanki, mamy grzaniec, który zrobiła Klaudia, mamy słodycze. No i jest to o tyle fajny moment dnia, że jest to jedyny ciepły posiłek, jaki dzisiaj zjemy, więc się cieszymy.
No. No bo dzisiaj co? Zjedliśmy śniadanie i mini pizzę w biegu.
I no, i tyle. Nic więcej. Także te zapiekanki ratują nam życie.
No.
I co? No i tyle. Klaudia jeszcze będzie musiała zmontować vloga, więc czeka ją długa noc.
No właśnie. No.
Ja będę przy niej.
A już jest po północy. Mądre, mądre. Teraz dopiero coś jemy.
No. A jest po północy. Także życzcie nam smacznego i nie możemy się doczekać kolejnego vlogmasu. I pamiętajcie, że łapka w górę, yy, dzwoneczek i subskrybujcie nasz kanał.
Wyobraźcie sobie, że gdzieś tutaj jest Klaudia. I się do was uśmiecha.
No.
I mówi tak o, uuu. No, to co?
Bajo!
Cześć.